Ta śruba to bohater niejednej rozpaczy na forach dyskusyjnych Hondy. To śruba docisku sprzęgła, śruba sprężyny docisku sprzęgła do serii CBF i CBR, produkowanych przekrojowo od 1996 do 2013 roku w zależności od wersji i pojemności motocykla. Te śruby, jeśli nie są dokręcane kluczem dynamometrycznym, lubią kończyć swoją karierę nagle. Łeb urywa się w rękach, a reszta gwintu zostaje w aluminiowym koszu sprzęgłowym i wtedy zaczyna się zabawa. Nie mam dostępu do serwisówki Hondy, ale na forach użytkownicy sugerują traktowanie tej śruby bardzo delikatnie, momentem 10-12 Nm, a nie na przykład 25. I zasadniczo próba zastąpienia tej śruby czymkolwiek z marketu szybko się mści. Oryginał, taki jak trzymam w ręce, kosztuje 14 zł i 79 groszy, więc nawet jeśli zamówisz ich 5 sztuk, specjalnie nie zbiedniejesz. A jak oryginał, to oryginał. Masz tutaj zintegrowaną podkładkę o odpowiedniej grubości i odpowiednią długość gwintu. No i po montażu efekt jest taki, że docisk jest równomierny i masz pewność, że sprężyna pracuje tak, jak zaprojektował to producent. Ja te śruby w tej chwili fotografuję, przypisuję do zamówienia i jeszcze dziś paczka rusza w drogę do klienta. No i pamiętaj, że oryginalne części do swojego motocykla, skutera i quada zamówisz na www.motogar.pl lub dobierzesz na infolinii u naszych opiekunów działu części OEM.